Mam prawo do wolności!
Mam prawo czuć się bezpiecznie.
Mam prawo do szacunku.
Mamy prawo kochać.
Mam prawo wiedzieć.
Mam prawo, by godnie doczekać ostatnich chwil.
Mam prawo do normalnego życia.
Mam prawo do sprawiedliwości.
Mam prawo krzyczeć!
Mam prawo do chwili spokoju.
Mam prawo decydować o przyszłości swojego miasta.
Mam prawo do radości.
Masz prawo do bezpłatnych porad prawnych i obywatelskich.
Mam prawo do prawa. Projekt realizowany przez Fundację Inicjatywa Kobiet Aktywnych FIKA w Olsztynie. Więcej informacji na stronie www.mamprawo.fika.pl. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.